Witam was, moi drodzy widzowie. Ja jestem Juzek, a w dzisiejszym materiale zagramy w Five Nights at Freddy's Into the Pit. Jakoby, że ostatnio przeszliśmy Five Nights at Candy's, nie w stu procentach, to postanowiłem, żeby zagrać coś świeższego, co niedawno wyszło. Tak więc wczoraj pod napływem emocji postanowiłem zakupić tą grę. Sprawdźmy, co ona ma nam do zaoferowania. Także więc zacznijmy nową grę. Dla optymalnych... A środkowy obraz będzie ledwo widoczny. No to dla mnie jest coś takiego wtedy. Straszny. Narracyjne. Zbalansowane doświadczenie i doświadczenie narracyjne. Hmm. Creepy i straszny. Hmm. Się sugerując bardziej po twarzy tutaj tego króliczka, sądzę, że ten poziom jest trudniejszy. Ale doświadczenie narracyjne, zbalansowane doświadczenie. A co ja będę? No chcę, no. Trudno, najwyżej później będę płakać. Dlaczego tak się stało? Sobie trochę na słuchawkach ściszę grę. Czas już iść. Ale motherfucker, co on tu porysował? Oswald. Czy naprawdę nie ma gdzie indziej... Jezu, czy naprawdę nie ma e, nigdzie indziej, gdzie mogę pójść? Pizza była dobra za pierwszym e, kilkoma razami, ale naprawdę chcę zrobić coś nowego. O, daj spokój, Oz. Jazz nie może być najgorszym miejscem na spędzenie czasu. Każdy dzień wyglądał tak samo przez całe lato. Wchodzę, biorę pizzę, gapię się na ubrudzone tłuszczem żółte ściany przez godzinę, a potem czekam, aż mi odbierzesz.
Gdzie w tym wszystkim zabawa? Prawie się cieszę, że szkoła zaczyna się jutro i będę e, widzieć to miejsce tylko w weekendy. Przepraszam, synu. Wiem, że żadnemu dziecku nie powinno być dane e, móc bawić się tylko i wyłącznie w zrujnowanej pizzerii, ale Jeff's to wszystko, co mamy. To wszystko, na co nas stać. Wiesz, że od zamknięcia młyna mamy trudną sytuację finansową. Jak tylko dostanę pełny etat w sklepie na rogu... Jeśli w sklep, jeśli sklep na rogu przetrwa tak długo, wszystko w tym mieście jest martwe lub umierające i nie wiadomo, co, co zamkną następne. Dlaczego nie możemy pojechać do sąsiedniego miasta, gdzie przeprowadza się reszta ludzi? Wszyscy moi przyjaciele teraz tam są. Babcia powinna poradzić sobie z przejechaniem kilku mil. Cóż, dopóki jej słabe kości nie wzmocnią się z dnia na dzień, przeprowadzka nie wchodzi w grę. Hmm. Dobra. Czy nie możemy po prostu owinąć babcię w folię bąbelkową? Gdyby było to takie proste, <laughs> z potężną mocą folii bąbelkowej nadal jest zbyt słabo. Hmm. To było westchnienie. Hmm. Więc o rzeczach, które nie zmieniałem, zakładam, że ten opos nadal jest na rogu przy światłach. Serio, zróbmy układ, jeśli ten stwór nadal tam będzie, dam ci dodatkowego dolara na kolejny kawałek w Jeffsie. Okej. No jest dolar na pizzę. <laughs> Cóż, nie może być gorzej. To jest duch. Jeff's Pizza, ale to jak oglądałem film. I co? Jakim jestem ojcem, jeśli nie mogę go uszczęśliwić, nie mówiąc już o zapewnieniu mu czegoś więcej niż pizza. Przepraszam, że tak się potoczyło, Oswald. Czyli mamy tutaj jakby taki trochę obraz ee, biednej rodziny. Jakby to można powiedzieć. Znaczy, może nie biednej rodziny, tylko rodziny w trudnej sytuacji finansowej. O tak może powiedzmy. Czyli znowu spóźniony tato. Pamiętasz, kiedy to było to miejsce? Totalnie. Moi rodzice zabierali mnie tu cały czas. Nadal pamiętam, jak bawiłem się w basenie z piłeczkami i złapałem grzybicę. <laughs> Nadal jest ogrodzony. Basen z piłkami. A, dobra. To to. Tym możemy sobie biegać. Dobra. M to jest mapa. Aha, czyli mamy mniej więcej mapę tego całego pomieszczenia. Chwila, tylko sprawdzę, czy się nagry nagrywa. piętnasta jeden, piętnasta dwadzieścia, zakończę nagrania. Ewentualnie coś wieczorem dosłownie. Przejdźmy się w lewo. Szukaj basenu z piłkami. Oj, gdzie jesteśmy? Hello?
Jeff to na pewno gryzą. Powodzenia więc. Dobra. A, te drzwi zam zamknięte. A tu co tutaj? Wygląda na to, że dzisiejsza specjalność to kawałek pizzy i napój za dolara pięćdziesiąt. Ja pierdziu, jak tanio. Tak samo jak każdego innego dnia. Tutaj co mamy? Nawet nie mają tam żadnych dobrych smaków. Dobra. Ale czekaj, bo mamy szu- szukaj basenu z piłkami, czyli muszę się porozglądać po całej tej miejscówce, tak? Tutaj coś jest? A ciekawa oprawa geograficzna, darmowe dolewki wody. A, że to orężada. Dobra, tutaj co mamy? No, już nie gadajmy o tym. Zamknięte. Employees only. Też są zamknięte. To jest wszystko zamknięte. Matko bosku. Tu coś jest? O, co to jest? Nie wiem, do czego jest ta scena. Nigdy nie ma tu żadnych zespołów. A tu można zajrzeć? Zanim pójdziemy dalej, bo już się zrobiło tajemniczo. <laughs> Przejdźmy sobie tutaj może. O. A, jest ten basen. A. To ja może bym na chwilę wrócił. Jednak spojrzał tam dalej. <laughs> To już wiemy, gdzie jest ten basen z kulkami. Basen z piłeczkami. Tu, a tutaj nie wiadomo, co tu jest za pomieszczenie. A, czyli to jest do czyszczenia ten mopik. Tutaj można pójść? A, zamknięte. A coś tu mogę bardziej w explore pójść, coś, jakieś itemy, coś tego, takie rzeczy, czy na razie tylko taki roam będzie? Chyba po prostu taki roam. Dobra, wracamy. Ale piłeczki. Co to jest? Aż muszę się przybliżyć, bo trochę jasno mam w pokoju. Wygląda na to, że coś zostało tu zamalowane. Ciekawe, co to jest. Czekaj. Jak się przyjrzę. To chyba jest Chica. To chyba Boniacz. A to Freddy Fazbear. Ho, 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 ho. Kurwa mać. Ja już nie chcę. Ale te piłeczki fajne są. Se podziabam jeszcze ich. Zanim zaczniemy główną fabułę. Pobawmy się piłeczkami. Czemu, czemu, czemu by nie? Niech sobie wszystkie polatają. A, a coś więcej on może mi powiedzieć na ten temat? Czy będzie powtórka? A, powtórka. Dobra. Tu coś mamy jeszcze, czy nie? Dobra. Oby tylko nie złapać zapalenia spojówek tam do basenu.
O kurwa, ty, ale impreza. Zbadaj teren. Co do... <laughs> Piłeczki dalej działają? Dalej działają piłeczki. Ty, kopnij plastikową piłkę w ramę drzwi. Co to jest w ogóle? Co to jest w ogóle za osiągnięcia? Co tu? Pogadaj z jakimiś dziewczę- e, dzieciakami. To miejsce jest najlepsze, chcę zostać tu za zawsze. Ci co powiedzą? Tata mówi, że później pójdziemy do kina. Super, co oglądacie? Nowy, nowy film Five Nights at Freddy's. Nie wiem, coś o ludziach łapiących duchy. Nie pamiętam. To było Ghostbusters? Nie pamiętam, kurde. Widziałem w zeszłym tygodniu, nie da się obsilić. O. Ej, to dobrze zgadłem, bo to było wtedy takie wyblakłe. A tu z tymi dzieciakami nic ciekawego nie zrobię. Przejdźmy dalej. U, ty, jest impreza. Bo nie jest najlepsze. Myślisz, że przyjmuje zamówienia? Nie. Ale impreza na całego. Tu słyszałem, że nowa gra w salonie gier. Powinniśmy to sprawdzić, obstawiam, że jest świetna. Ty. A coś tutaj ktoś jeszcze coś gada? Coś tego? Nie, tu raczej chyba z nikim więcej nie pogadam. dwadzieścia pięć centów za cukierki, mógłbym jeść te cukierki do końca życia, mama by nie była zadowolona. Potrzebuję więcej żetonów, chyba zgubiłem swoje w basenie z kulkami. Koleś, świetne ciuchy, nigdy takich nie widziałem, taki stylowy. Dziękuję. Lubię koszulkę Future of the Flarfar, to mój ulubiony oldschoolowy film. Old school, o czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś trzy tygodnie temu. Dobra, czekajcie, chwilową pauzę zrobimy w nagraniu. Dobra, wróciliśmy. Okej. Czekajcie sobie mikrofon trochę przybliżę. Old school, o czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś trzy tygodnie temu. O, czyli się cofnęliśmy w latach. Spokojnie, tylko żartuję. Jestem Michael, to jest Chip. Masz jakieś... Czekajcie, o. Masz jakieś imię, dzieciaku? Jestem Oswald. Oswald jak czarodziej. Czarodziej, z krainy Oz pewnie. Z Oz. A, fajne nawiązanie do filmów. Dlaczego nigdy cię tu wcześniej nie widzieliśmy? Ja, och, dobre pytanie. A jesteś zabawny. To nic złego być nowym dzieciakiem w mieście. No, młyn przecież. A, czyli ten młyn, co jego ojciec nawiązywał na początku rozgrywki. Dobra. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zupełnie nowy młyn stalowy. Mój tata tam pracuje, tata Majka też. Myślę, że i twój tata właśnie tam dostał pracę. Co, ale szybko się stresowego. Czekajcie, upewnię się. No, kameruje się, dobra. Eee, czy koleś stresujesz nowego? Pozwól się pobawić, zanim się tutaj zadomowi. A czekajcie, bo ja tego wyciszyłem trochę grę. O! Dobra. Teraz powinno być ok.
Chcesz z nami zagrać w, w Pizza Rollerze? Os. Brzmi fajnie, ale nie sądzę, że miałbym być. Gdzie indziej miałbyś być? Coś już się na nas czai. <laughs> No chodź, człowieku, sekunda jest zgoda. Chodźmy do salonu gier. Zbadaj teren, nie wiem, co się dzieje, ale fajnie byłoby korzystać z chwilę. Lepiej się chować, może nie pasując kamera, kto wie, może naprawdę się pojawi. Coś tu stronę za płotem. Dobra, ciekawe, czy to jest ten sam layout. Tak, to jest ten sam layout. Tutaj? Tutaj ten, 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 ten dziabnik wyszedł. Nie biegaj, nie krzycz. To, to, to tyle zabaw? O rany, to jest świetna pizza. Chodź z nim coś pogadamy? Czy ten dzieciak je pizzę z makaronem i ketchupem? Nie no, ketchup jeszcze przyjdzie, ale makaron? Jestem za wymyślaniem nowych smaków pizzy, ale ta jest ohydna. Wygląda, że nigdy nie jadłeś pizzy z ananasem. Ananas na pizzy? Och, litości. Oni jeszcze nie wiedzą. Foxy wróci wkrótce, tęsknię za nim, to wiem. Gdyby żeglował po średnim morzach, nigdy by nie wrócił. Ale co z tym, że byłbyś cały pokryty solą morską? Czy nie byłoby się na tym strach, że swędzi cię skóra? Nie ma nic złego w byciu słonym morskim lisem. Buduje charakter. A co, tu jest jakaś tabliczka? Można wejść jakoś w interakcję z tym? Nie. Wyjdźmy sobie kulturalnie. Kupon na Foxy Pirate Palosa. Dobra, tutaj co? Pizza o smaku orężady. Nawet nie chcę jak, wiedzieć, jak to smakuje. O, to chyba tutaj musimy się przejść. Dzień dobry. Tak, znaleźliśmy ich. Mamy ich. Tak, dobra, sobie zobaczmy, co my tu mamy. Mówi, że potrzebuje żetonu do gry, zastanawiam gdzie mógłby się zdobyć. Tata mówi, że kochał tę grę w moim wieku, wygląda całkiem zabawnie. Wow, kimkolwiek G G... G G I są, mają najwyższe limit w grze, muszą być naprawdę nieźli. A. Dobra, zanim tutaj wejdziemy z nimi znowu w interakcję, to może jakoś pogadamy. Gdybym miał oczach, to mógłby wymienić na, tutaj na nagrody, jak i torebkę. Tutaj coś jeszcze mamy, w ogóle to jest w ogóle automatów. Dzisiaj mamy wtorek, gramy w automaty. E, tata mówi, że kochał tę grę, kiedy, kiedy był w moim wieku, wygląda całkiem zabawnie. A, tu już się powtarzają te dialogi. To jest przesuwany pokładami. To nie działa. Możemy przejść? A, czy chyba nie czekają, czy już nie widzą. To nie chce się ruszyć?
A, czy jakiś zabarykowane drzwi. Dobra, to wróćmy do tych dwóch gagantów naszych. Przegadajmy. Grałeś kiedyś w Pizza Roller? Nie, nie Pizza Roller, ale widziałem coś podobnego. To najnowszy i najlepszy model od Fazbear's, więc nie jestem zdziwiony. Mamy tutaj całkiem ekskluzywny sprzęt. Nie wiesz, co to Fazbear's? <laughs> Dzieciak, który nie zna Fazbear's, jesteś niesamowity koleś. Lubisz piłkę, pokażemy ci, jak grać, lepiej zagra ze mną, może dam ci fory, może. No okej. Okej, celem jest... A, dobra. Czyli trafić po prostu w te. Takie coś. Popisujesz się. Spróbuj. Ej, no ja dziabnąłem spację. A. Lipny jestem tego gry. Moja kolej. To jest cały ten gameplay? Dobra, najlepszy, no wrócimy do szkoły, to na pewno spadnie. Czekaj, to powiedzmy, że gdzieś mocniej strzelę. O, padło. Wszyscy po stówce zresztą padło. Westbrook to jedyna szkoła w okolicy. Dobra, powiedzmy, że tyle gdzieś strzelamy. No i automaty są nasze. Nauczycielkę. Pani Mecha. Ostatnia piłka, postaraj się. A, powiedzmy, że to było gdzieś tu. Aj, dupa. No dobra, ładnie poszło nawet. A, niezwyciężony. Stary, nie musiałeś tak ostro grać znowu. Tylko moty były jego, żeby postarał się następnym razem. Dobra, dobra, jakbyśmy zagrali teraz w Berka. O tak, to bardzo fajna okazja, żeby pokazać ozowi okolice. Mówię, pewnie, super, będę pierwszym Berkiem. Przygotuj się do biegu. Nie daj się złapać. Takie możemy zobaczyć. Gdzie ja gdzieś jest? Co mnie goni, dziadu jeden? Zobaczysz, ucieknę ci. Jaka super zabawa. Jak mnie masz? Przez drzwi spierdzielałem. Okej, gdzie się stłuczny, czuję, że nie mogę ci przegonić. Pewnie, że masz rację. A, teraz chowanego. No to jest gra, w której jestem dobry, wyzywam cię. Daje się już os. Znajdź miejsce do ukrycia. Dobra, to powiedzmy, że sobie uciekniemy tam, bo tam wszystkie te drzwi były chyba pozamykane. No to nie wiem, spróbujmy. Tu coś? Kupon na Fox. Dobra, powiedzmy, że pójdziemy sobie gdzieś tutaj.
Dobra, ile ticketów trzeba dostać, żeby się tu dostać? Dobra, spróbujmy może dalej przejść, bo tam wcześniej mieliśmy tego dostępnego tego pomieszczenia. To może coś uda nam się zdziałać. U, pusty kostium. <laughs> Założę się, że nikt go nie sprawdzi. A coś tutaj więcej jest? Coś to blokuje. Dobra. A, czyli możemy się schować, ukryć się w złotym stroju Frediego. Chowaj się. A, i jak się chowam, to mogę kamerę sobie chować. Oj. O, jest wskaźnik, jak, jak jesteśmy głośni, co nie? Tu, <laughs> będziemy tuptać i automatycznie będzie się to pokazywało. Uch, mam nadzieję, że Mike tego nie słyszał, muszę się schować. On się w wencie chowa. To jest dopiero sus. A niezła próba, ale i tak cię słyszycie. Masz mnie. Ty, chłop na Tamagotchi gra, nie zauważyłem. <laughs> Jeszcze nie. Jest cicho, w przeciwieństwie do ciebie. Cóż, ja znajdę go pierwszy. Co ty nie znajdą mnie tutaj? Ha, <laughs> nigdy mnie nie znajdą. Widzisz, dobre założenie. Co tu? O shit! Ty. Dziadostwo idzie. Trzymaj. Oho. Czy już zaczynamy zabawę? Dobrze, że to mnie nie zauważyło. Pewnie nie powinien tutaj być. O, zaczęła się zabawa beze mnie. Dobra, wyjdźmy do tego miejsca. Co tu się dzieje? Dzieciaka niosą. Siebie zabrać dzieci. Gdzie są te dzieci? Dzieciaka mogę zabrać. Hello, hello? Ktoś tam jest? Chip, Mike. Cholera krzyczy. Może krzyknąć opisał, może co się dzieje. Sprawdźmy sobie może w tamtą stronę. Poszukaj daleko. Dalej coś blokuje. Dobra. Czyli przejdźmy sobie w drugą stronę. A, też się nie chce ruszyć. Dobra, to przejdźmy sobie. Ale pusto się zrobiło. To gra ma automaty. Już kolejek nie ma. Okej. Okay. O kurde. Co tam się dzieje? Wszyscy spierdzielają. Dobra, ja, ja jestem odważny, lecę po nich. O, można sprawdzić. Lecę na piracką przygodę do zepsutej piwnicy. W radyjku? Nie. Ty, można się chować? Mamka? Dobra. O, czyli wiemy, jak się tego to posługiwać tym wszystkim.
Animatroniki oszalały. Nie, tu? Te drzwi są zamknięte. Tutaj coś chyba jest otwarte. Chyba nie powinien tu wchodzić. A nie, on nas zachęca. Czy to mnie prosi, żebym poszedł za nim? Może ma Chica innego. Stworzenie. Ja go słyszę po drugiej stronie. Jak on idzie sobie. I czekaj, to on może być gdzie? Czekaj, tu? On tutaj poszedł. Ty! Dzieciaki. Pozabijał. A, dobra. Spierdalamy stąd. Tu? Są zamknięte. To się nie chce ruszyć. Uciekaj stąd. Nie wracaj tam. On jest upośledzony, co nie? Ja biegnę w dół, klikam mu strzałkę, on wró- wrócił sobie do drzwi, kiedy ja nawet E nie kliknąłem. Tu muszę sobie obrać te drzwi. Uciekaj, dobra. Czyli uciekamy do basenu z piłkami pewnie z powrotem. Dobra, czyli lecimy tutaj. Jump. Jesteśmy safe? O. My name is Jeff. Tam jest. Dobra, a, to jest pewnie ten jego właśnie ojciec. O co, co ci przyszło do głowy, żeby być w tym starym <laughs> przez chwilę zamiast tego, że chować się w tym starym, to chować się przed starym. <laughs> Obrzydliwym czymś, nie słyszałeś, jak cię wołałem? O shit. Ty. No ratuj go. Maszuj. Uratowaliśmy go? Stary, żyjesz? Hmm? Partnerstwo. Stary się w Terminatora zamienił. To wszystko w porządku? Aj. Czyli e, starego nam ukradli. No i nocki chłopaki. Czekaj, Jeff, myślę, że coś jest nie tak z moim tatą. Wygląda na zdrowego, był pewnie co e, zaszkodził. Był pewnie co zaszkodził dzieciaku, idź do domu i odpocznij. Dubbing taki trochę jest, znaczy nie dubbing, Jezu. Tłumaczenie na polskie jest takie trochę niezbyt. Był pewnie ci zaszkodził dzieciaku, idź do domu i odpocznij. O, czekaj!
A ile mamy czasu? sześć minut. Dobra, więc myślę, że tutaj zakończymy na razie ten materiał. A, ale to za chwilę, dobra. Co zrobiliśmy? Tato, dokąd mnie zabierasz? O, jak tego. Fajna taka zamiana w lusterku. Skąd w ogóle, yy, skąd, skąd w ogóle wiesz, jak prowadzić? Nie wiem. <laughs> Jak przyjechał. Aż mi się przypomina tego właśnie z filmu Five Nights at Freddy's, tylko że to był ten Golden Freddy, co nie prowadził samochód, eee, tylko siedział jako pasażer. Mój dom, skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam? Ten próbował uciekać, a Bon... Spring Bonnie go tam dopadł. Ja po prostu teraz pójść do... Pójdę teraz do swojego... Po... No co, okej? Co się dzieje? Co mam zrobić? O, zadzwonię do mamy, może będzie wiedziała, co robić. Tata zawsze zostawia swoją komórkę w domu. Założę się, że jest w jego pokoju. Dobra. Od razu mamy mapę. Mamy mapę. Dobra. E, pokój Oswalda. Sypialnia główna, więc obstawiam, że do tego pokoju musimy się dostać. Tak, korytarz jeden, korytarz drugi, jadalnia, kuchnia, piwnica, salon. Okej. Dobra, myślę, że po tym takim niecnym prologu zaczynamy tą noc pierwszą, e, ale ją sobie dopiero przejdziemy w kolejnym odcinku. E, tak więc dziękuję wam za oglądanie pierwszego odcinka. E, no i co? Zapraszam was na następne materiały. Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji. I widzimy się w następnym materiale. Cześć!